Witajcie kochani, dziś mam dla Was zdobienie, które jak wszyscy stwierdzili przypomina kafelki. Zacznę od tego, że na tipsa nakładam białą hybrydę. Następnie czarnym żelem do zdobień i pędzelkiem Master Art zero zero sześć maluję cienkie linie. Między tymi liniami zaczynam malować niebieską bazę pod mój wzór. Używam do tego sondy, bardzo przyjemnie rozprowadza się hybrydy właśnie sondą. Kiedy niebieski wzór jest już gotowy i utwardzony, na jego powierzchni zaczynam malować białe szczegóły za pomocą tego samego pędzla, którego używałam do robienia czarnych linii. Kiedy wszystkie szczegóły są już naniesione i utwardzone, pokrywam całość matowym topem. Top utwardzam, przemywam i zdobienie mamy już gotowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!